Aktualna sztuka, dla wielu wyalienowana.
Abstrahująca od rzeczywistości
Tak, ma pani rację, pełna dysonansów.
i gloryfikująca penetrację.
Tata, a Marcin powiedział, że jego tata jest przeciwny wyrazom obcym.
No, po nim się można wszystkiego spodziewać.
Bo siostra Marcina teraz bez przerwy tak mówi. A wtedy ojciec Marcina mówi, żeby nie używała takiego nabzdyczonego języka. Ty też jesteś przeciwko wyrazom obcym?
Ja? Dlaczego?
A dlaczego ojciec Marcina jest?
No, bo ten... No, pewnie po prostu dlatego, że ich nie rozumie.
No to ma rację, nie?
Z jego punktu widzenia tak.
Ty to pewno znasz wszystkie obce wyrazy, co nie, tata?
No wiesz, no wszystkich nie znam. Ale na pewno te najważniejsze, które stały się integralną częścią naszego języka.
Jaką częścią?
Integralną, to znaczy weszły do naszego języka na stałe.
Skoro weszły do naszego języka na stałe, to dlaczego nazywają się wyrazy obce?
No bo jednak nadal są wyrazami wziętymi z jakiegoś obcego języka, z obcej kultury, czy z historii jakiegoś obcego narodu.
A jak one weszły do naszego języka?
No a jak myślisz? Kto zadbał o to, żeby do naszego języka przeniknęło tyle wyrazów łacińskich? Co?
Jak powiem, to będziesz na mnie wściekły.
Nie no, wal śmiało.
Marcus Confus Juliusz Bakcyliusz.
Co ty żarty sobie ze mnie stroisz?
A nie mówiłem, że będziesz na mnie wściekły?
No jestem wściekły, bo nie dotrzymałeś przyrzeczenia.
Jakiego?
Że nie będziesz już więcej kupował tych idiotyzmów o Asterixie.
No i nie kupuję.
Co ty masz mnie za durnia? A ten Marcus Confus i Juliusz Bakcyliusz? Toż sam się zdradziłeś, że znasz ostatni zeszyt Asterixa z tego miesiąca. Co, może nie?
Ale go nie kupiłem.
Tylko.
Pożyczyłem.
I co, zdaje ci się, że jesteś taki sprytny, tak?
A ty właściwie skąd ich znasz?
Kogo?
Markusa Konfusa i Juliusza Bakcyliusza.
No poniewierają się te komiksy po całym mieszkaniu.
To ty też je czytasz?
Nic nie czytam. Sprawdzam, co ty czytasz. I czym się zajmujesz.
Ale odpowiedziałem prawidłowo, no nie?
Słuchaj, kiedy cię zapytałem, skąd mamy w naszym języku tyle łacińskich słów, powinieneś odpowiedzieć po prostu, poprzez związki z kulturą łacińską, wywodzącą się ze starożytnego Rzymu.
Markus Konfus i Juliusz Bakcyliusz to przecież...
Odczep się wreszcie od tych idiotycznych postaci.
Od razu mówiłem, że będziesz na mnie wściekły.
Nie, nie jestem wściekły. Tylko jestem wzburzony. Posłuchaj, skoro już upierasz się przy tym, żeby ciągle poruszać się na najniższym szczeblu abstrakcji, to powinieneś przynajmniej wymienić tych Rzymian, którzy naprawdę tworzyli historię.
Co to znaczy to, co teraz powiedziałeś?
No jak to, co to? Czy ty naprawdę nie ma bardziej znanych Rzymian niż Marcus Confus i Juliusz Bakcyliusz?
Oczywiście, że są. Na przykład Gajusz Spirytus. No co, przecież był ich namiestnikiem.
Chryste Panie, daj cierpliwość.
No to nie wiem, o co ci chodziło. Tata, przed chwilą powiedziałeś, że ciągle jestem na najniższym szczeblu czegoś takiego dziwnego. Co to znaczy?
Chciałem tylko przez to powiedzieć, synu, że najwyższy czas, żebyś nauczył się tworzyć abstrakcje.
Czego mam się nauczyć?
Tworzyć abstrakcje, uogólniać, tworzyć pewne ogólne pojęcie.
Pojęcia?
No chyba wiesz, co to jest pojęcie.
Nie.
No otóż pojęcie, no dobrze, to... Więc tak może pojmować, z czym to się łączy. Z jaką czynnością.
Z chwytaniem.
No, tak, no. Pierwotnie pewnie tak było. Ale w tym przypadku chodzi o rozumienie. O rozumienie. Kto ma trochę oleju w głowie, ten szybko pojmuje, a nie tak jak ty.
Tata, jak ktoś może pojmować, skoro jego rozum nie ma rąk?
Słuchaj, ty chyba umyślnie nie chcesz zrozumieć, co się do ciebie mówi.
No to dlaczego od razu nie wyjaśnisz mi tak, jak trzeba?
Nie skacz z tematu na temat. Rozmawiamy o wyrazach obcych, więc nie rozpoczynaj rozważań etymologicznych.
Et jakich?
Etymologicznych. Etymologiczny znaczy tyle, co, no, objaśniający wyrazy.
Ależ ja ci nie objaśniałem żadnego wyrazu. Chciałem, żebyś to ty mi coś objaśnił, więc to ty robisz rozważania monologiczne, czy jak to się nazywa.
Dosyć tego czepiactwa.
Czy czepiactwo to nasz odpowiednik tego słowa z monologią?
Nie no, bzdura.
No to jaki jest wyraz obcy na czepiactwo?
Nie ma żadnego.
A dlaczego? Czy to znaczy, że w innych krajach nie ma czepiactwa?
Nie wiem.
Tata, skoro ty nie wiesz, jakie jest czepiactwo w innym języku, to to słowo, którego oni używają zamiast czepiactwa, jest dla ciebie obce, no nie?
To możliwe. Ale proszę cię, już nie chcę więcej słyszeć tego słowa. Dobrze?
Jakiego czepiactwa? Mnie chodzi tylko o to, że jak ktoś nie zna jakiegoś wyrazu, to też jest wyraz obcy, no nie? Tata, czemu nie chcesz odpowiedzieć?
Bo gadasz bzdury. Spróbuj wyrażać się precyzyjniej.
Jak?
Dokładniej.
To czemu mówisz precyzyjniej, kiedy to znaczy dokładniej?
No bo to znaczy to samo.
Ale jakbyś powiedział dokładniej, to by od razu można było zrozumieć.
Słuchaj, kiedy mówię precyzyjniej, to od razu każdy wie, o co mi chodzi.
Ja nie wiem.
Bo jesteś mały.
Ojciec Marcina nie jest już mały, a też wielu wyrazów nie rozumie.
Ach, ojciec Marcina nie chodził do szkoły średniej, a ty będziesz chodził.
A inni?
Jacy inni?
No ci, co nie zawsze będą tam, gdzie trzeba się najwięcej uczyć.
No wiesz, synku, zawsze będzie więcej ludzi niewykształconych niż wykształconych.
Tata Marcina mówi, że w demokracji mniejszość musi się dostosować do większości. Skoro więc nie wszyscy mogą rozmawiać wyrazami obcymi, to tacy ludzie jak ty powinni się dostosować do tych wszystkich, którzy tego nie umieją. Powinni tak mówić, żeby wszyscy zrozumieli.
Nonsens. Nie możesz ode mnie wymagać, żebym się wyrażał jak jakiś, dajmy na to, śmieciarz.
A jeżeli taki śmieciarz po prostu nie zna takiego języka z wyrazami obcymi i już?
No to po pierwsze sam jest sobie wtedy winien, a po drugie zawsze mogę tak z nim rozmawiać, żeby mnie zrozumiał.
Chyba byś nie umiał mówić tak jak śmieciarz.
Czego? No wiesz, no, może nie mam na to ochoty, ale absolutnie nie możesz twierdzić, żebym nie umiał.
Ojciec Marcina mówi, że politycy ciągle chcą z robotnikami rozmawiać. Tyle, że robotnicy w ogóle nie rozumieją, co oni mówią, bo ci politycy to już w ogóle nie umieją mówić inaczej, jak tylko tymi wyrazami obcymi i takim nabzdyczonym językiem, jak nazywa to ojciec Marcina. I ci robotnicy to już w ogóle nie chcą z nimi gadać.
No i całe szczęście.
A dlaczego nie wszystkie dzieci uczą się w szkole wyrazów obcych, tylko niektóre? Kto to właściwie wymyślił?
Synu, nikt tego nie wymyślał, no tak samo wyszło.
Ale ja to bym chciał rozmawiać ze wszystkimi, a nie tylko z nadętymi bęcwałami.
Kiedy ty wreszcie pojmiesz, że będąc człowiekiem wykształconym, możesz rozmawiać ze wszystkimi?
Ale za to oni nie mogą rozmawiać ze mną, nie?
Ależ oczywiście, że mogą. No nie ma takiej sytuacji, chłopcze, żeby ludzie, którzy mają wspólną ojczyznę, nie mogli się wzajemnie zrozumieć.
Ale robotnicy i politycy...
Ty skończ już z tymi robotnikami i politykami.
Ale dlaczego?
Bo to jest źle dobrany przykład, rozumiesz? Kto to dzwoni? Jesteś z kimś umówiony?
Tak.
Z kim?
Z maparcinepam. Chcę pamypa wypaskopa czypać na paplapat zapabawapa.
Słuchaj, odpowiadaj porządnie, jak ci o coś pytam.
No jak to, nie rozumiesz, co do ciebie mówię? Przecież mamy wspólną ojczyznę, no nie?